Modrosc Syracha, rozdział 37. Każdy przyjaciel mówi: ja zostałem twoim przyjacielem. Ale bywa przyjaciel tylko z imienia. Czyż nie jest to smutek bliski śmierci? Gdy towarzysz i przyjaciel obrócą się w stronę wrogości. O przewrotna skłonności, skąd się przyplątałaś, by okryć ziemię podstępem? W pomyślności towarzysz cieszy się wraz z przyjacielem, a w czasie utrapienia staje się przeciw niemu. Towarzysz z przyjacielem trudzi się, by zdobyć pożywienie, a w razie wojny chwyci za tarczę. Nie zapomnij w duszy swej o przyjacielu i niech on nie wypada ci z pamięci pośród bogactw. Każdy doradca wysoko ceni swą radę, a przecież bywa i taki, który doradza na swoją korzyść. Strzeż się doradcy i najpierw poznaj, jakie są jego potrzeby. Albowiem taki na swoją korzyść doradza, by czasem nie zyskał on czegoś na tobie jakby losem. I aby mówiąc ci, dobra jest twoja droga, <clears throat> nie stanął sprzeciwka, by patrzeć na to, co przyjdzie na ciebie. Nie zasięgaj rady tego, kto patrzy na ciebie krzywym okiem. A przed tymi, co ci zazdroszczą, ukryj swe zamiary. Nie zasięgaj rady u kobiety w sprawie jej rywalki, a u tchórza w sprawie wojny. <clears throat> U kupca w sprawie handlu, u nabywcy w sprawie sprzedaży, u zawistnego w sprawie wdzięczności, u niemiłosiernego w sprawie dobroczynności, u leniwego w sprawie jakiejkolwiek pracy, u okresowego najemnika w sprawie zakończenia zajęcia, u opieszałego niewolnika w sprawie wielkiej pracy. Gdy chodzi o jakąkolwiek radę, nie polegaj na nich. Natomiast z człowiekiem pobożnym podtrzymuj znajomość, a także z tym, o którym wiesz, że strzeże przykazań, którego dusza podobna do twej duszy i który, jeśli byś upadł, będzie współczuł tobie. Następnie radź się swego serca, gdyż nie masz na dnie nic godniejszego wiary. Dusza bowiem człowieka zwykła niekiedy lepiej ostrzegać niż siedmiu wartowników, co wypatrują siedząc wysoko. A ponadto wszystko proś Najwyższego, aby twą drogę kierował w stronę prawdy.
Początkiem każdego dzieła słowo, a przed każdym działaniem myśl. Jako znak zmiany serca ukazują się cztery części: dobro i zło, życie i śmierć. A nad tym wszystkim język ma pełną władzę. Bywa człowiek sprawny, wychowawca wielu, a dla siebie samego jest nieużyteczny. Bywa rzekomy mędrzec z powodu swych słów znienawidzony. Takiemu zabraknie pożywienia. Nie otrzymał on bowiem łaski u Pana, gdyż nie ma on żadnej mądrości. Bywa mędrzec, który jest mądry dla siebie samego, a owoce jego wiedzy są w jego ustach niezawodne. Bywa mędrzec, który naród swój wychowuje, a owoce jego wiedzy są niezawodne. Kto jest mądry dla siebie, przepełniony będzie błogosławieństwem, a wszyscy, którzy go zobaczą, <clears throat> nazwą go szczęśliwym. Dni życia człowieka są policzone, lecz nieprzeliczone są dni Izraela. Mądry zyska zaufanie u swego narodu, a imię jego żyć będzie na wieki. Dziecko w życiu, badaj siebie samego. Patrz, co jest złem dla ciebie i tego sobie odmów. Nie wszystko służy wszystkim i nie każdy we wszystkim ma upodobanie. Na żadnej uczcie się nie przejadaj i nie rzucaj się na potrawy. Z przejedzenia powstaje choroba, a nieumiarkowanie powoduje rozstrój żołądka. Z przejedzenia wielu umarło, ale zachowując umiar, przedłuży życie. Koniec 37 rozdziału Mądrości Syracha. Rozdział 38 Mądrości Syracha. Oddaj lekarzowi część należną jego posłudze, albowiem i jego stworzył Pan. Od Najwyższego pochodzi uzdrowienie i od króla dar się otrzymuje. Wiedza lekarza podniesie mu głowę. Nawet w obecności możnych będą go podziwiać. Pan stworzył leki pochodzące z ziemi, a człowiek mądry nie będzie nimi gardził. Czyż to nie przez drewno woda stała się słodka, aby moc jego poznano? On dał ludziom wiedzę, aby doznawać sławy dzięki swym przedziwnym dziełom. Dzięki nim uleczył, a ból ich usunął. Z nich aptekarz sporządza leki, aby nie było końca jego dziełom. I pokój od niego trwa na całej ziemi. Synu, w chorobie nie odwracaj się od Pana, ale módl się do Niego, a On cię uleczy.
Odrzuć przewrotność, wyprostuj ręce i oczyść serce z wszelkiego grzechu. Złóż ofiarę wonną i pamiątkę z najprzedniejszej mąki, a i hojną obiatę, na jaką cię tylko stać. Potem daj miejsce lekarzowi, <clears throat> bo jego też stworzył Pan. Nie odsuwaj się od niego, albowiem jest on ci potrzebny. Bywa taki czas, kiedy w ich rękach jest wyjście z choroby. Oni sami będą błagać Pana, aby dał im moc przyniesienia ulgi i uzdrowienia dla ocalenia życia. Kto grzeszy przeciw swemu Stwórcy, niech wpadnie w ręce lekarza. Dziecko, wylewaj łzy nad zmarłym i jako bardzo cierpiący zacznij lament. Odpowiednio do oceny jego osoby pochowaj ciało i nie lekceważ jego pogrzebu. Płacz gorzko i z przejęciem uderzaj się w piersi. Zarządź żałobę odpowiednio do jego godności. Dzień jeden lub dwa dla uniknięcia potwarzy. Potem już daj się pocieszyć w smutku. Ze smutku bowiem śmierć przychodzi. Smutek serca łamie siłą. Wraz z nieszczęściem trwa także smutek, a życie biedaka zależy od jego serca. Nie oddawaj smutkowi swego serca, odsuń go, pomnąc na swój koniec. Nie zapominaj, że nie ma powrotu. Tamtemu nie pomożesz, a sobie zaszkodzisz. Pamiętaj o moim losie, który będzie też twoim. Mnie wczoraj, tobie dzisiaj. Gdy spoczął zmarły, zaprzestań go wspominać. Pociesz się po nim, skoro już uszedł duch jego. Uczony w piśmie zdobywa mądrość w czasie wolnym od zajęć. A kto ujmuje sobie działania, ten stanie się mądry. Jak może stać się mądrym ten, kto trzyma się pługa? Kto się chlubi ościeniem <clears throat> niby włócznią? Kto woły pogania i zajęty jest ich trudami, a rozmawia tylko o cielętach. Sercem przykładać się będzie do tego, by wyorywać bruzdy, a w bezsenne noce myśli o paszy dla jałówek. Tak postępuje każdy rzemieślnik i artysta, który noce i dnie na pracy przepędza. I ci, co rzeźbią wizerunki na pieczęciach. <clears throat> I taki, którego wytrwałość urozmaica kształty rzeźb. Serce swe wkłada w to, by obraz uczynić żywym, a nie śpi, by wykończyć dzieło. Tak kowal siedzący blisko kowadła zastanawia się nad wyrobami z żelaza. Wyziewy ognia niszczą jego ciało, a on walczy z żarem pieca. Huk młota przytępia jego słuch, a oczy jego są zwrócone tylko na wzorzec przedmiotu. Całym sercem się przykłada do wykończenia robót, a nie śpi, by dzieło do końca przyozdobić. Tak garncarz siedzący przy swej pracy i obracający nogami koło, który stale jest pochłonięty troską o swoje dzieło, a cały jego trud to pogoń za ilością. Rękami kształtuje glinę, a nogami pokonuje jej opór. Przykłada się sercem, aby wykończyć polewę. I nie śpi, by piec wyczyścić. Ci wszyscy zaufali swym rękom. Każdy z nich jest mądry w swoim zawodzie. Bez nich miasto nie będzie zbudowane. Nie zamieszka się tam, ani nie będzie się chodzić. Tych jednak do rady ludu nie będzie się szukać. Ani na zgromadzeniu nie przesunie się na wyższe miejsce. Ani nie zasiądą oni na krześle sędziowskim, ani nie będą znać się na przepisach sądowych. Nie zabłysną ani nauką, ani sądem, ani się nie znajdą przy wyjaśnianiu przypowieści. Ale podtrzymują oni odwieczne stworzenie, a ich modlitwa dotyczy wykonywania ich zawodu. Koniec 38 rozdziału Mądrości Syracha.